Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Dwóch gigantów PGE i PKP przy udziale samorządu województwa porozumiało się dla stworzenia konsorcjum transportowego w Łódzkiem. W Zduńskiej Woli Karsznicach na bazie największego w centralnej Polsce kolejowego terminala przeładunkowego powstaje konsorcjum transportu kombinowanego. Będzie to współpraca na rzecz połączenia transportu kolejowego z drogowym przy wykorzystaniu istniejącej i nowej bazy logistycznej.
To jest oznaka, to jest sygnał dla nas wszystkich, sygnał dla przedsiębiorców całego okręgu, że oto na mapie gospodarczej Polski powstaje bardzo ważny punkt. To przedsięwzięcie, inwestycja, która jest istotna dla oczywiście mieszkańców Zduńskiej Woli i okolic, ale w kontekście transformacji energetyczno-górniczej także niezwykle ważne dla całego obszaru, a zatem także dla całego obszaru województwa łódzkiego.
Wojciech Dąbrowski, prezes PGE Polskiej Grupy Energetycznej, przypomniał, że w związku z transformacją energetyczną spółka planuje zainwestować w rejonie Bełchatowa 5 miliardów złotych.
Zapewnienie stabilnych miejsc pracy w przyszłości dla pracowników naszych kompleksów, ale także dla pracowników tego regionu Polski. Nie zapominajmy o tym, że Bełchatów jest sercem energetycznym Polski.
Nawet 100 tysięcy złotych może otrzymać samorząd, który będzie chciał poprawić infrastrukturę turystyczną na rzece Pilicy, Warcie oraz zalewach Jeziorsko i Sulejów. Zarząd Województwa Łódzkiego na ten cel przeznaczył pół miliona złotych.
Na plus, czyli chcemy osiągnąć wartość dodaną i tak z pewnością będzie. Jest to perspektywa pozyskania dodatkowych środków na działalność organizacji pozarządowych, NGOsy, które działają na terenie naszego województwa, a są zainteresowane tym, by realizować zadania związane z turystyką.
Wysokość otrzymanej pomocy finansowej może sięgać 80% kosztów zadania. Pożyczki 0%? Tak, dla przedsiębiorców z województwa łódzkiego. Łódzka Agencja Rozwoju Regionalnego, jednostka nadzorowana przez samorząd województwa łódzkiego, podpisała umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, dzięki której przedsiębiorcy z województwa łódzkiego mogą starać się o pożyczki na niezwykle preferencyjnych warunkach, jeśli stracili płynność finansową w związku z pandemią.
W walce z COVID-19 od początku tworzymy w Łódzkim rozwiązania, które pozwolą nam w miarę bezpiecznie przetrwać ten trudny czas. Mówiąc obrazowo, budujemy most, przez który bezpiecznie przejdziemy wszyscy. Ten most jest wsparty na silnych, solidnych filarach. Jeden z tych filarów to pomoc dla przedsiębiorców.
Podczas pierwszej edycji w 2020 roku udzieliliśmy prawie 59 milionów złotych nisko oprocentowanych pożyczek dla prawie 100 podmiotów gospodarczych.